Dzień dobry Państwu. Witam Państwa bardzo serdecznie. Jest mi bardzo miło dzisiaj przedstawić Państwu Panią Annę Panek-Kisała. Dzień dobry Pani Aniu.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Dziękuję bardzo, że przyjęła Pani moje zaproszenie do rozmowy. Pani Ania jest ekspertem w zakresie gospodarowania odpadami. Posiada bardzo bogate doświadczenie zarówno od strony instytucji wydającej różnego rodzaju pozwolenia w gospodarce odpadami, jak i od strony przedsiębiorcy, który jest wytwórcą i przetwórcą odpadów. Pani Anna prowadzi u nas od wielu, wielu lat szkolenia, współpracuje z firmą C dwa Centrum Edukacji. I proszę Państwa, na najbliższe miesiące zaplanowaliśmy trzy szkolenia z panią, które prowadzi pani Anna Panek-Kisała. I jest to gospodarka odpadami od A do Z, o wprowadzonych zmianach w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku oraz o, na temat wykonywania sprawozdań, takie po prostu porady praktyczne. I szkolenie to zaplanowane jest na dziesiątego jedenastego marca. Kolejne szkolenie to już jest kurs przygotowujący do egzaminu państwowego, kurs na stwierdzenie kwalifikacji w zakresie gospodarowania odpadami, na kierownika składowiska odpadów wraz z takim egzaminem próbnym, testem sprawdzającym wiedzę nabytą podczas szkolenia i te, te, ten kurs zaplanowany jest na dwudziestego czwartego do dwudziestego piątego marca bieżącego roku. I w tym półroczu ostatnie szkolenie, ósmego dziewiątego czerwca, gospodarka odpadami, realizacja obowiązków znowelizowanych przepisów odpadowych, czyli jak unikać pułapek legislacyjnych. To są wszystkie te trzy, wszystkie szkolenia na pierwsze półrocze tego roku. To przejdźmy teraz do rozmowy. Pani Aniu, z dużym zainteresowaniem zawsze słucham Pani szkoleń, bo z tego też względu, że prowadzi je Pani w sposób bardzo jasny, przejrzysty i zawsze daje Pani słuchaczom szansę na bieżąco sprawdzenia wiedzy, zadając pytania z życia, czyli omawia Pani konkretne zagadnienie, a potem pytanie na sprawdzenie, czy Państwo zrozumieli, jak Państwo by postąpili w takiej, w takiej sytuacji. I myślę, że to jest coś, co się bardzo uczestnikom szkolenia podoba.
Ale to tak na marginesie. Natomiast ja ze swojej strony, jak słucham wszystkich szkoleń na temat odpadów, to zastanawiam się, że prawie wszystkie zaczynają się w ten sam sposób. Zaczynają się od podstawowych definicji. I dlaczego tak jest? Bo przecież ustawa o odpadach jest już tyle lat. Już z nią pracujemy tak długo. Natomiast te podstawowe definicje, czyli co to jest odpad, co to jest instalacja, co to jest, kto to jest wytwórca, kto to jest posiadacz odpadów, co to jest produkt uboczny. Praktycznie te definicje nie uległy jakimś wielkim zmianom w ostatnich czasach, niemniej jednak szkolenia zaczynają się od powtórzenia tych definicji. Dlaczego tak jest, Pani Aniu?
Generalnie bardzo po pierwsze dziękuję za te miłe słowa, Pani Magdo. Natomiast tutaj chciałabym powiedzieć, że ustawa o odpadach, jakkolwiek ona została uchwalona w tej pierwotnej wersji dziesięć lat temu, ulegała znaczącym zmianom przez ten okres czasu. Szczególnie od dwa tysiące dziewiętnastego roku tych zmian było bardzo wiele. Jakkolwiek te podstawowe definicje, one może w sposób znaczący się nie zmieniły, niemniej jednak bardzo różne jest rozumienie tych definicji również przez posiadaczy odpadów, czyli przez tych, którzy faktycznie te odpady wytwarzają, zbierają, odzyskują, unieszkodliwiają. Szczególnie przez wytwarzających odpady te definicje są czasami niezrozumiałe. Zresztą sama ustawa nie jest ustawą łatwą i każda kolejna zmiana, mamy wrażenie, że czasami ją bardziej komplikuje niż upraszcza. Stąd też pewno wiele zapytań, wiele niejasności, bardzo zróżnicowane wyroki sądowe, które w wielu sprawach były, zapadały. Także wydawałoby się, że w sprawach zupełnie podobnych, jednak te wyroki później były zupełnie inne. I kolejna kwestia, która myślę, że bardzo wielu posiadaczy odpadów będzie interesowała, no to niestety sankcje od dwa tysiące dziewiętnastego roku bardzo znaczące w zakresie niewłaściwego sposobu postępowania z odpadami.
Ta niejednoznaczność zapisów, ta trudność w ich interpretowaniu, zresztą też pojawiające się bardzo rozbieżne interpretacje pewno powodują, że zawsze się od tych podstawowych rzeczy rozpoczyna. Czasami dla przypomnienia, a czasami po to, żeby jak gdyby wskazać, kogo tak naprawdę te przepisy ustawowe będą dotyczyły.
To jak już jesteśmy przy definicjach, to może króciutko jeszcze zapytam o definicję, o może, może nie tyle o definicję, co o kwestię produktu ubocznego. Spotkałam się z tym, że wytwórcy rozumieją to inaczej, natomiast instytucje kontrolujące, może nie wszystkie, ale niektóre też rozumieją to inaczej. Chociaż nasi klienci, wydawało mi się, że już od mniej więcej dwa tysiące szóstego roku w pewnych odpadach mają tę kwestię uregulowaną. Jest to już od tamtego roku był uzna-, było uznawane to jako produkt uboczny, na przykład wapno defekosaturacyjne w cukrowniach. To taki jeden z przykładów oczywiście, ale są takie produkty uboczne, które są wpisane w K R S, są nawet na liście REACH substancji, a jednak ciągle jednak są kwestią kontrowersyjną.
Tutaj jest mi trudno pewno jednoznacznej odpowiedzi udzielić, ponieważ niestety nie mamy, że tak powiem, to co mówiłam wcześniej, nie mamy tego prawa takiego jednoznacznego, stąd też w wielu przypadkach to organy tak naprawdę decydują, jak należy rozumieć dany zapis. I wiemy przecież wszyscy doskonale, szczególnie ci z Państwa, którzy mają zakłady w różnych województwach, że podejście do tematów odpadowych, również tych związanych z produktem ubocznym, czy chociażby z utratą statusu odpadu, bo to jest kolejny element, który też w różnych województwach wygląda inaczej. Może po prostu ta sytuacja tej niejednoznaczności powodować, że każdy organ będzie miał inne stanowisko w danej sprawie. Wielokrotnie resort środowiska był monitorowany o to, żeby właśnie jakieś takie wytyczne jednoznaczne przedstawiać. No ale mamy w tym momencie to, co mamy tak naprawdę, zapisy ustawowe są tutaj no, prawem wiążącym i przez to y, tak to wygląda, że jedne województwa, w jednych województwach uznaje się, że dany materiał może być produktem ubocznym, w innych województwach niestety nie.
Ale to też bardzo zależy, myślę, że też w dużym stopniu zależy od wniosku, który zostaje złożony i w jaki sposób wygląda uzasadnienie do tego wniosku.
Czyli możliwe jest,
Myślę, że jeżeli ono wyraźnie wskazuje, że dany materiał może być wykorzystany w danym celu, zresztą ostatnia nowelizacja ustawy jeszcze dodatkowo to w pewien sposób konkretyzuje, że to wyraźnie musi być wskazane, że nie tylko, że dany materiał nadaje się do wykorzystania w danym celu, ale że on będzie wykorzystany w danym celu. To myślę, że jeżeli jest odpowiednie uzasadnienie, to tutaj organ nie powinien mieć wątpliwości, czy uznać daną substancję za produkt uboczny.
a może jest też tak, że ta instytucja pozbycia się statusu odpadu spowodowała to, że, że to, co kiedyś było tak już wprowadzone też w jakimś sensie umownie, teraz urzędy wymagają, aby zrobić to poprzez tą, tą, ten tok postępowania, pozbycia się statusu odpadu, żeby było to już jasne i czytelne, może dlatego.
Może też i z tego to wynikać, tym bardziej, że zarówno utrata statusu odpadu, jak i zaakceptowanie materiału jako produkt uboczny musi następować w formie decyzji administracyjnej. Tam tylko w zakresie produktu ubocznego są w głównej mierze wymienione produkty pochodzenia drzewnego, które, że tak powiem, z urzędu są produktem ubocznym i dla nich nie potrzeba uzyskiwać decyzji administracyjnej. Natomiast wszystkie inne materiały, które być może, że dotychczas w sposób taki umowny były traktowane jako produkt uboczny, może jako taki, taka substancja, która nigdy nie, nie była traktowana jako odpad, no w tej chwili będą wymagały zalegalizowania.
Okej. Pani Aniu, to jeszcze ostatnie pytanie. Już od dwa tysiące osiemnastego roku przeżywamy jak gdyby taką rewolucję, jeżeli chodzi o ustawę o odpadach. Wszystko się zmienia bardzo dynamicznie tutaj w zapisach, w prawie. Proszę króciutko nam powiedzieć, ostatnie zmiany, w ostatnim czasie zmiany wprowadzone w ustawie o odpadach, a może Pani coś wie o planowanych jeszcze zmianach?
Oczywiście myślę, że planowane zmiany odpadowe to jest, no niektórzy twierdzą, że to nawet może być rewolucja swego rodzaju, czyli rozszerzona odpowiedzialność producenta i projekt ustawy, który został przedstawiony czternastego stycznia bieżącego roku, to już jest taki drugi projekt ustawy, system kaucyjny, mnóstwo portali branżowych się na ten temat wypowiada. Ja może bardziej bym się skupiła, to tutaj mamy projekt, zobaczymy, jakie będą ostateczne zapisy tego projektu. Natomiast w listopadzie ubiegłego roku mieliśmy taką ostatnią zmianę ustawy o odpadach, znaczy ostatnią w tym sensie, że, że to była ostatnia taka większa zmiana ustawy o odpadach. Tam się zmieniły również definicje niektóre. Między innymi zmieniła się definicja odpadu komunalnego. <clears throat> Wydaje mi się, że w związku z tą zmianą też zarówno podmioty, które są wytwórcami odpadów, jak i podmioty, które odbierają, zbierają, przetwarzają odpady komunalne, no też będą musiały troszeczkę zmienić, że tak powiem, dotychczasowe podejście i rozumienie tego, co je, co jest odpadem komunalnym. Ponadto mamy zmiany dotyczące branży budowlanej, w szczególności branży budowlanej. Nowy obowiązek od przyszłego roku wchodzący w życie jest to segregowanie odpadów budowlanych albo u źródła, czyli w miejscu powstawania, albo później już, jak te odpady zostaną zgromadzone u źródła w formie zmieszanej, to kolejnym etapem musi być rozsortowanie tych odpadów między innymi na gruz, na styropian, na tworzywa sztuczne, papier i tektura. Jest sześć tych rodzajów odpadów, które będą musiały zostać wysegregowane z odpadów komunalnych. Plusem takim tej ustawy jest to, że zmieniły się sankcje, zmieniły się akuratnie w dobrą stronę, bo ta minimalna sankcja za niedopełnianie wymogów ustawowych zmniejszyła się z pięciu tysięcy na tysiąc złotych. To jest plus, ale rozszerzył się zakres tych sankcji, ponieważ już za nierzetelne czy nieterminowe prowadzenie ewidencji odpadów przechodzimy z kodeksu do spraw wykroczeń już na administracyjną karę pieniężną, ale również tutaj od bieżącego roku mamy obowiązki w zakresie właściwego magazynowania odpadów, magazynowania zgodnie z rozporządzeniem w sprawie warunków, jakie muszą spełnić odpady magazynowane i niestety tutaj jest kolejna sankcja również za to, że te warunki nie zostaną spełnione. Myślę, że też warto sobie przypomnieć i, my, i wydaje mi się, że też na tych szkoleniach, o których Pani na samym początku wspomniała, będziemy przypominać poszczególne rozporządzenia, niektóre wydane w roku dwa tysiące trzynastym, czternastym, piętnastym, czasami rzadko do nich zaglądamy, a one też nam regulują kwestie zarówno postępowania z odpadami, jak i pozbywania się odpowiedzialności za gospodarowanie odpadami. Także tych tematów jest dosyć sporo. Biorąc pod uwagę, że wciąż prawo unijne się zmienia, a również też na naszym rynku w zakresie gospodarki odpadami te zmiany zachodzą, wydaje mi się, że jednak wciąż ta ustawa będzie zmieniana. Miejmy nadzieję, że już nie z taką częstotliwością jak w tych ostatnich trzech latach.
I nie tak drastycznie.
I nie tak drastycznie.
<laughs> Dziękuję ślicznie. Proszę Państwa, tematów jest bardzo dużo, pytań jest wiele. Zapraszamy serdecznie na szkolenia, które prowadzi Pani Anna Panek-Kisała, gdzie Państwo uzyskacie więcej szczegółów i mam nadzieję więcej odpowiedzi na swoje pytania. Dziękuję bardzo Pani Aniu za miłą rozmowę i oraz treściwą.
Dziękuję pięknie.
Także zapraszamy Państwa na szkolenia, a ja tymczasem żegnając się z Państwem pozdrawiam Państwa z Lublina, a Pani Ania, skąd nas Pani pozdrawia?
Z Rzeszowa.
Z Rzeszowa. <laughs> Czyli jesteśmy sąsiadkami.
Tak.
<laughs> Pozdrawiamy serdecznie i do miłego zobaczenia.
Do miłego zobaczenia.